W zadaniu pierwszym mamy firmę, która produkuje zabawki, no i tutaj zajmujemy się lalkami. Jeżeli chodzi o sprzedaż lalek tej firmy, to wiemy, że sprzedawała ta firma lalki w cenie x złotych za sztukę. Natomiast wyprodukowanie jednej lalki kosztowało dwadzieścia złotych. Zatem tak naprawdę ta firma ma zysk pomniejszony o dwadzieścia złotych. Dlatego jeżeli od ceny lalki, czyli od tej ceny, która, a, która jest w sklepie, odejmiemy cenę wyprodukowania tej lalki, to wtedy dopiero uzyskamy zysk tej naszej firmy produkującej zabawki. Wiemy, że firma oszacowała roczną wielkość sprzedaży lalek na S sztuk, czyli jeżeli tyle zarobiła na jednej sztuce, pomnożymy to sobie przez liczbę sprzedanych sztuk, no bo na przykład gdyby sprzedali dwie lalki w przeciągu całego roku, to wówczas tę kwotę, która została zarobiona na sprzedaży lalki, trzeba byłoby pomnożyć przez dwa. Natomiast my nie mamy takiej konkretnej liczby sprzedanych lalek. Wiemy, że mamy tutaj S sztuk, dlatego to sobie, czyli ten zysk firmy na jednej lalce, pomnożyliśmy przez S. No i my wiemy, że te dane, które jak spojrzycie sobie tutaj do podręcznika, znajdują się w tabeli, będą spełniały takie równanie, czyli S to minus czterdzieści x dodać trzy tysiące sześćset. Zatem ten zysk firmy przy sprzedaży S sztuk lalek możemy zapisać jako Z od x równa się x odjąć dwadzieścia razy S od x. Wiemy, że wzór na S jest taki, jak mamy podany tutaj, to nawet nie musimy zapisywać tego S od x. No i podstawiamy, czyli Z od x to będzie x odjąć dwadzieścia razy S, czyli minus czterdzieści x, dodać trzy tysiące sześćset. Musimy wykonać mnożenie, czyli x razy minus czterdzieści x to minus czterdzieści x kwadrat, x razy trzy tysiące sześćset to trzy tysiące sześćset x, następnie minus dwadzieścia razy minus czterdzieści to plus osiemset x, no i dwadzieścia, minus dwadzieścia razy trzy tysiące sześćset to minus siedemdziesiąt dwa tysiące. Tak, liczba ujemna razy dodatnia da nam wynik ujemny. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy minus czterdzieści x kwadrat, trzy tysiące sześćset plus osiemset to cztery tysiące czterysta x, Odjąć siedemdziesiąt dwa tysiące. I jeżeli spojrzycie do podręcznika, to właśnie to mieliśmy wykazać, czyli wszystko nam się tutaj będzie zgadzało. Przejdźmy do podpunktu B. My byśmy chcieli, żeby zysk był największy, czyli zauważcie, że gdybyście mieli narysować wykres takiej funkcji, to ramiona paraboli byłyby skierowane w dół. No i wówczas najwyżej położonym punktem na wykresie będzie wierzchołek. Czyli możemy sobie wyznaczyć x, czyli pierwszą współrzędną naszego wierzchołka, bo wzór na p to będzie minus b przez dwa a, czyli zapiszmy, że x to minus b przez dwa a, czyli x to będzie minus b, czyli minus cztery tysiące czterysta, dwa razy a, czyli dwa razy minus czterdzieści to minus osiemdziesiąt. Możemy to sobie skrócić. Wynik tego dzielenia będzie na pewno dodatni. No i czterysta czterdzieści na osiem to będzie pięćdziesiąt pięć. No i na początek wyznaczmy sobie wielkość sprzedaży, czyli literką S mieliśmy określony taki wzór, czyli zapiszmy minus czterdzieści x plus trzy tysiące sześćset. No i w miejsce x podstawimy pięćdziesiąt pięć, czyli S to minus czterdzieści razy pięćdziesiąt pięć plus trzy tysiące sześćset, czyli policzmy to sobie tak razy czterdzieści, czyli mamy dwa tysiące minus dwa tysiące dwieście plus trzy tysiące sześćset, czyli otrzymamy tysiąc czterysta sztuk lalek, wtedy zysk będzie największy. No i wyznaczmy sobie jeszcze zysk, czyli Z od X równa się, no i przepiszmy wzór, czyli skorzystamy z tego wzoru, mamy x odjąć dwadzieścia razy S od x, czyli x odjąć dwadzieścia razy S, no to możemy podstawić pod x pięćdziesiąt pięć, no bo tutaj to sobie wyznaczyliśmy, czyli zapiszmy z od pięćdziesięciu pięciu to będzie pięćdziesiąt pięć odjąć dwadzieścia razy S, czyli razy tysiąc czterysta, czyli z od pięćdziesięciu pięciu to będzie tak, pięćdziesiąt pięć odjąć dwadzieścia, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć sobie pomnóżmy razy tysiąc czterysta, czyli mamy czterdzieści dziewięć tysięcy. Podsumowując, aby zysk tej firmy był największy, firma powinna sprzedawać lalki po pięćdziesiąt pięć złotych za sztukę. Wówczas sprzeda tysiąc czterysta sztuk lalek, na czym będzie miała zysk w kwocie czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych.